Korzystając z mojego linku afiliacyjnego wspierasz kanał Do Diabła z Grami. Link w opisie. Wpadaj na mój Patronite i wesprzyj moją twórczość.
Witam Was wszystkich turbo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami, a w dzisiejszym odcinku recenzja gry Dead Space 2, która pierwotnie ukazała się na Xboxie 360 oraz na PlayStation 3, a ja ją ogrywałem dzisiaj na Xbox Series X w usłudze Xbox Game Pass. Moi drodzy, nie będę ukrywał, że w ostatnim czasie mam ochotę na takie, powiedzmy, lekkie retro, tak? No i tutaj Dead Space był też grą, którą miałem ściągniętą już z rok na konsoli, tak? No ale nie było możliwości, żeby ją tutaj jakoś konkretnie ograć. Moi drodzy, będziemy od razu lecieli sobie z recenzją. Ja też mam zamiar tutaj ocenić tę grę bez jakiejś tam wstążki nostalgii, która będzie mi przysłaniała wzrok, tylko opiszę ją tak, jakby to był tytuł, który wyszedł powiedzmy tam, nie wiem, rok temu, nie? Albo dzień. Dobra, moi drodzy, oryginalnie Dead Space 2 w momencie, w którym go skończyłem, tak, no to byłem w niebo wzięty, w piekło wzięty. Słuchajcie, była to jedna z dla mnie z lepszych gier z w ogóle z tej ery tamtych konsol, tak, i chyba też najlepsza część w ogóle Dead Space'a. Czy mam dzisiaj takie zdanie? Poznacie to już niedługo. Moi drodzy, zaczniemy sobie od fabuły. Po traumatycznych przejściach, po traumatycznych zajściach, które miały miejsce na statku USG Ishimura, Isaac Clarke, czyli nasz główny bohater, no mówiąc delikatnie, mocno podupadł na zdrowiu psychicznym, tak? Tak mocno, że <clears throat> został umieszczony w takim właśnie zakładzie, tak? W szpitalu psychiatrycznym. Cały czas widzi żonę swoją, ma w związku z tym ciężkie bardzo omamy, tak? Żona też go, ta martwa, namawia go do przeróżnych tutaj złych momentami dla niego rzeczy i ta jego zapaść psychiczna stanowi mega ważny element, może nawet nie tyle co samej fabuły w sobie, tylko prowadzenia narracji, tak? Te zwidy Isaaca będą się pokazywały nam często w mało oczekiwanych momentach i będą polegały na tym, że powiedzmy wchodzimy do pomieszczenia z trupami, a nagle one wszystkie wstają i robią i potem padają, nie? Czyli wiecie, tego typu rzecz. Cała gra polega na tym, że oczywiście tutaj musimy powstrzymać ten rozwój tych nekromorfów, tak? Zachować tutaj jakiś pozór, powiedzmy, bezpieczeństwa i rozpierdzielić marker, z którego właśnie te badziewia wyłażą. Przyznam wam szczerze, że nie śledziłem tym razem fabuły tak mocno jak za pierwszym przejściem. Może nie tyle, że mnie nudziła, co mi się wydawała być zupełnie zwyczajna, tak? Tam w momencie, w którym leciały Scenki w grze, no to ja tutaj popijałem sobie herbatkę, bądź też szedłem podrapać kotkę po dupie albo psa po głowie, nie? Ale tak czy inaczej, słuchajcie, no fabuła jest bardzo prosta. Mamy oczywiście dwójkę bohaterów poza Isaaciem, potem mamy jakąś tam zdradę, później mamy zmartwienie się o jedną z tych osób, a potem ona nas na końcu też tam nam pomoże, bla, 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 bla. Nic, co by tutaj mocno było w stanie was jakoś albo zachęcić do rozgrywki, ani też od niej odrzucić. Tak, ale na całe szczęście to nie fabuła jest w Dead Space'ie najważniejsza. Moi drodzy, pomówmy sobie od razu o samym gameplayu, tak? No przecież to jest w grach najważniejsze. Gra jest survival horrorem z dużym naciskiem na akcję, z bardzo liniowo, moi drodzy, prowadzoną rozgrywką, eksploracją, tak? Na czym owa liniowość polega? Ogólnie rzecz biorąc, mamy taki myk, że no, lokacje, później do nich sobie jeszcze przejdziemy, tak? Lokacje są do siebie dość podobne, nie ma co się oszukiwać, no wszak będziemy zwiedzali głównie jakieś stacje kosmiczne, no i kiedy przydusimy sobie prawą gałę na padzie, no to wtedy nasz bohater wysyła taką jakby, taką linię, taki laser leci po podłodze, który pokazuje nam, w jakim kierunku mamy teraz się udać. No i to sprawia, że cała ta eksploracja, całe te przechodzenie gry jest takie bardzo dynamiczne, niezmącone niczym, tak? Oczywiście to, że ten sznurek pokazuje nam, gdzie mamy dokładnie pójść, to nie znaczy, że gra jest zupełnie pozbawiona jakiejś dodatkowej eksploracji, ponieważ wszystkie łażenie po pozornie niedostępnych pomieszczeniach, które na przykład będziemy musieli otworzyć za pomocą takich specjalnych power nodes, które też będą służyły nam do ulepszania kostiumu, no bardzo się opłaca, tak? W takich pomieszczeniach znajdziemy dodatkową amunicję, pieniądze, apteczki, czy też komponenty, tak? Tak, komponenty, tak, które potem możemy sprzedać, takie tablice elektroniczne, nie? Co jeszcze? Słuchajcie, tej eksploracji takiej swobodnej, poza tym sznurkiem, no nie ma wcale tak wiele. To wiecie, to wygląda ogólnie tak, że wpadamy do pomieszczenia, rzucamy ten laserek na podłogę, on nam pokazuje idź w lewo. A ty masz jeszcze drzwi w prawo i prosto. No to patrzysz, że w prawo są drzwi, w środku są dwa potwory i trzy apteczki, a w drzwiach pod tytułem prosto, w sensie w drzwiach tych, które są na wprost, znajdziecie na przykład jakieś tam audiologii, vlogi i tak dalej, inne pierdoły, nie? Czy na przykład schemat na zrobienie jakiejś konkretnej broni. Mi to osobiście nie przeszkadzało w zalewie gier otwartoświatowych, szczerze mówiąc, dla mnie ten pomysł jest zajebisty, tak? Sprawia, że zawsze wiemy, gdzie mamy iść, nie ma jakiegoś błądzenia, nie ma kombinowania i tak dalej, i tak dalej, aczkolwiek <clears throat> gdybym miał wybrać, nie, czy wolę takie rozwiązanie, czy też nie, No chyba wolałbym, żeby to było zrobione tak jak w Kronosie, czyli o dziwo, w sposób bardziej oldschoolowy, bez jakiegoś tam, wiecie, tutaj puszczania nam laserka, który nam mówi dokładnie, gdzie mamy pójść, aczkolwiek to też nie jest minus, tak? Jakby mówię, o moja osobista preferencja, ja bym wolał, żeby tego nie było, ale jest, no i skoro jest, no to regularnie z tego w trakcie rozgrywki tutaj korzystałem. Moi drodzy, cóż jeszcze, słuchajcie, w grze, tak jak wam mówiłem, bardzo ważne jest zbieranie całej masy zasobów, tak? Te zasoby będą pochowane po szafkach, będą na przykład w bardzo fajny i sadystycznie choro przyjemny sposób wypadać ze zwłok rozwalanych przez nas nekromorfów. Jeżeli na przykład widzimy, czy też ludzi, jeżeli w ogóle widzimy zwłoki w grze, ta gra jest potwornie pod tym względem popieprzona, to znaczy jedno, co trzeba zrobić, kiedy widzicie trupa? No wiadomo, że go zdeptać i go rozczłonkować jeszcze najlepiej, ponieważ z martwych ciał bardzo często wypadają przeróżne znajdźki, tak? Apteczki, amunicja i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, dodatkowo jeszcze w grze jesteśmy wyposażeni w taki specjalny kostium, który będziemy mogli upgrade'ować. W ogóle powiedzmy od razu o tym kostiumie. I to zawsze dla mnie był taki bardzo miodny, bardzo satysfakcjonujący element tego tytułu, ponieważ wiecie, zaczynamy w takim pierdołowatym, zwykłym kostiumie, który i tak wygląda dosyć cool. Potem zdobywamy lepszy strój taki ochrony, nie? Potem jeszcze lepszy, mój ulubiony taki w stylu vintage, nie? Z taką powiedzmy bardziej analogową butlą na plerach na powietrze. Potem mamy dopakowany tam strój jakiegoś ochroniarza, tam już super elitarny żołnierza, czegoś takiego, nie? I to jest zajebiste, ponieważ te zdobywanie kostiumów, a tym samym zmiana wyglądu naszego bohatera z kozackiej na bardziej kozacką, jeszcze bardziej kozacką i tak dalej, i tak dalej, to wszystko sprawia, że w grze mamy taką, to cholera, ogromną satysfakcję, nie? Ja się zawsze mega jarałem, kiedy była zmiana kostiumu. Dla mnie to było coś zawsze świetnego, nie? Tutaj nie będę ukrywał. No i sama ta animacja, kiedy wchodzimy, zmienia nam ten strój, to jest coś totalnie w moim tutaj mniemaniu zajebistego. No ale nie tylko kostiumami, słuchajcie, że człowiek żyje, tak? Kostium nie tylko wygląda, on ma też swoje funkcje. Jego jedną z funkcji jest takie, no takie przyciąganie, powiedzmy, tak? W momencie, w którym naciśniemy na padzie bodajże guzik B na Xboxowym, czyli tam kółko na PlayStation, no to będziemy mogli już je przyciągnąć wszelakie elementy otoczenia, nie tylko metalowe, ale wszystkie, czyli będziemy powiedzmy mieli problem z drzwiami, które wymagają identyfikacji tam skanu ciała czyjegoś, nie twarzy, no to podnosimy trupa i moi drodzy go tutaj skanujemy, nie? Co jest dość takie też hardkorowe i obleśne. Będziemy mogli na przykład podnieść beczkę, czy beczkę z jakiś pojemnik z substancją łatwopalną, no i cisnąć tym prosto w gębę potwora, tak? Ale co jest najciekawsze, moim zdaniem, no to fakt, że będziemy mogli na przykład sobie wszystkie jakieś takie skrzynki, w których mieszczą się przedmioty, przyciągać też z odległości, typu wiecie, jeżeli sytuacja jest napięta, jeżeli wiecie, że jest niebezpiecznie, wchodzicie do pomieszczenia, rozglądacie się po nim, no i tutaj widzicie, tam są trzy skrzynki, no to je do siebie, rozwalamy, ładujemy amunicję i idziemy dalej, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ jako że w grze, zaraz do tego przejdziemy, jest bardzo ważną mechaniką obcinanie kończyn naszym przeciwnikom, to później, jeżeli nasz wróg ma na przykład jakiś taki pazur długi, zaostrzony, coś w tym stylu, to możemy mu to wyrwać w cholerę i potem rzucić tym w drugiego przeciwnika, co sprawi, że ten przybije się do ściany. Drugą z funkcji, też niezmiernie istotną, jeżeli chodzi o walkę, ale też o gameplay ogólnie, jest sztaza, tak? To jest taka moc, która spowalnia czas, ale spowalnia obiekt, w który my uderzymy, czyli leci na nas rozwścieczony potwór, no to my mu jeb z tej sztazy, on się zatrzymuje, no i potem możemy już sobie go tutaj kroić na kawałki i robić z nim przeróżne inne rzeczy, tak? To samo tyczy się na przykład niektórych elementów w fabule, takich powiedzmy zagadkowych, tak? W których musimy rozwiązać jakiś problem, że na przykład bardzo szybko coś się kręci i nie możemy przejść, no to my łup tą sztazą, no i tam się wtedy możemy prześlizgnąć, tak? <clears throat> To jest jakby standardowy element, moi drodzy, tutaj walki. To, że uderzymy tą sztazą w przeciwnika, no to to jest totalnie, totalnie naturalne i często będziecie to robić w momencie, w którym tylko i wyłącznie zobaczycie wrogów. Teraz powiedzmy sobie jeszcze, zanim przejdziemy do samej walki i tak dalej, do etapów bez grawitacji. Cholera, nienawidziłem tego w Dead Space. Ja w ogóle nie lubię takich antygrawitacyjnych rzeczy w grach. Nie wiem dlaczego, nie wiem, czy wy też tak macie. Nie lubię tego zmieniania perspektyw. W ogóle mam chyba traumę z dzieciństwa jeszcze z Castlevania Symphony of the Night, gdzie mamy potem odwrócony zamek, ale to może być tylko i wyłącznie moja tutaj jakaś moje PTSD z dzieciństwa, nie? Słuchajcie, no i to tak, no te etapy są na pewno dużo lepiej rozwiązane niż miało to miejsce w Dead Space 1. To latanie postacią zrobione jest dość intuicyjnie. Nie powiem, że jest jakieś, nie wiem, no okej, inaczej. Dla niektórych osób, myślę, że dla większości, pewnie ja będę tutaj w mniejszości, może być to nawet bardzo przyjemne, nie? Tak sobie, wiecie, polatać tym naszym tutaj Isaaciem, tak będziemy w trakcie tych lotów także trochę walczyć momentami, ale głównie będą to etapy, w których, wiecie, no będzie nam się kończyło powietrze i będziemy musieli dolecieć z punktu A do punktu B, tu jakąś stację kosmiczną, tam coś naprawić, coś zrobić. To jest też oczywiście klimatyczne, tak? Szczególnie kiedy przebywamy w otwartej przestrzeni kosmicznej, bo jest totalnie cicho, to mi się bardzo podoba. No i ogólnie tak, nie lubiłem nigdy tych etapów z brakiem grawitacji, tak tutaj no też nie były to moje ulubione etapy, ale nie mogę powiedzieć, żebym się jakoś przy nich, nie wiem, wkurzał, frustrował, czy miał z tym jakikolwiek, tak na dobrą sprawę, problem. Moi drodzy, teraz przejdźmy sobie do walki, tak? I na początku może do wrogów. Wrogowie dla mnie w Dead Space'ie to są moi ulubieni przeciwnicy, poza przeciwnikami z Silent Hill. Wolę wrogów z Dead Space od przeciwników z Resident Evil, wolę nawet wrogów z Dead Space od genialnych duchów z Fatal Frame. Powiem wam tak, No, wrogami naszymi są nekromorfy. To są przeciwnicy, którzy tam się mutują z ludzkich ciał, czy w sensie oni zarażają ludzkie ciała, no i potem się przemieniają. I <clears throat> to, w jaki zajebisty, karpenterowski, dający hołd takim filmom jak na przykład The Thing sposób to jest zrobione, to jest poezja. Wrogowie są przeobrzydliwi. Wiecie, że ja uwielbiam ogólnie grozę wszelaką, nie? No i najbardziej podstawowym wariantem przeciwnika jest gość, który ma powyciągane ręce i z tych rąk ma takie szable i on biegnie jak pieprznięty tam was ciąć, nie? Mamy, słuchajcie, wrogów też, którzy są takimi ala standardowymi w miarę zombie, w sensie mają w pełni humanoidalny kształt i żygają. Mamy gości, którzy na czworakach będą do nas zapierniczać, no bo nie mają nóg, tylko mają taki ogon zamiast... No nieważne. Będziemy mieli, moi drodzy, przerażających dla mnie, takich długich, wysokich gości, którzy się rzadko pojawiają w grze i oni się składają w takich małych pająków, czyli pacniemy go, a on, wiecie, będą z niego takie jakby dłonie wychodzić, kurczę, takie no coś trochę jak facehuggery, nie? I to trzeba będzie szybko wyeliminować. Mamy totalnie obrzydliwe i kozackie płaszczki, które no jak wyglądają jak płaszczki, tak? No i zbliżają się na przykład do trupów, wciskają w niego jakiś swój ozor, no i zarażają go wtedy w tego nekromorfa, tak? I potem lecą szukać kolejnych zwłok, aby ten proceder powtórzyć. Wrogowie są zajebiści, ale to oczywiście, że nie wszystko, słuchajcie, mamy tych naszych podstawowych wrogów wersję także czarną, która jest, no, <clears throat> bardzo dużo silniejsza, jest bardzo, bardzo mocna. Mamy także, słuchajcie, przeciwników, którzy są takimi grubasami i jak im pacniemy w brzuch, to z tego brzucha wyłazi masa owadów, nie? Takich, tych, wiecie, też a la facehuggerów, tylko mniejszych. Co jeszcze? Mamy, moi drodzy, przeciwników, którzy będą do nas biec i mają zamiast ręki taką wielką maczugę świecącą, w którą jak strzelimy, no to jest wielkie rozpaćkanie. Mamy rewelacyjnych wrogów, którzy się kryją. Moi drodzy, są przeciwnicy, którzy się przed nami ukrywają niczym ninja w tęczu, stoją za winklem, wyglądają na nas. Wiecie, kiedy nas widzą, to wydzierają strasznie mordę, dają nam 3 razy po pysku i uciekają bardzo szybko. To jest super, bo w tych etapach będziecie chodzić, kluczyć, wyglądać bardzo powoli za każdy róg, precyzyjnie strzelać mu w mordę, wywoływać go tym samym, walić go potem sztazą, no i krojenie. <laughs> Moi drodzy, na początku w ogóle ci wrogowie, którzy się ukrywają, mi się wydawali trochę śmieszni, że taka ciuciubabka, no ale później śmiesznie nie było, jak było mało ani amunicji, pomieszczenie było przerażające i duszne, a wewnątrz czaiły się te właśnie kryjące się stwory, ale to dalej nie wszystko, ponieważ wiecie, w grze będziemy zwiedzali etap taki no, dziecięcy, to jest jakaś szkoła, coś takiego, umieszczona na stacji kosmicznej, no i walczymy z dziećmi. Dzieci mamy w trzech wariantach. Jeden z nich to, znaczy to czy to jest dokładnie dziecko, to akurat nie wiem, ale mamy też takich wrogów, którzy są niewielcy, oni się przyklejają do ścian, wyrastają im z plerów takie macki, które w nas strzelają, tak?
Mamy też właśnie te dzieci. Jedne są w postaci takich totalnych noworodków, które niczym takie larwy pełzą w naszym kierunku, całe świecą. Jak w nie strzelimy, to działają niczym granat. Mamy, moi drodzy, także bardziej wyrośnięte bachory, które lecą na nas potwornie drąc mordę. No i są one takie raczej na jednego strzała, ale atakują chmarami, przez co są bardzo niebezpieczni. To dalej nie wszystko. Moi drodzy, też wrogowie w zależności od lokacji mają inne kostiumy, tak? Będziemy na przykład walczyli z totalnie obrzydliwymi, dla mnie przynajmniej, nekromorfami, które są nadzy kompletnie, nie? Są takie sytuacje i tam to pokazuje idealnie te deformacje ludzkiego ciała. Będziemy mieli, słuchajcie, także nekromorfy ubrane w stroje lekarzy, ochroniarzy, pracowników tej stacji, tak? To taki daje bardzo mocno imersyjny, znaczy to sprawia, że imersja jest zajebista, tak? No i ogólnie jeszcze bardziej widzimy, że ci przeciwnicy byli kiedyś ludźmi, co nadaje to jeszcze takiego mocniejszego, brutalniejszego, ogólnie rzecz biorąc, klimatu. Moi drodzy, co jeszcze, słuchajcie, wrogowie dla mnie są absolutną wręcz rewelacją. W grze się pojawia kilku takich, powiedzmy, że są to bossowie, można tak to nazwać. No coś po prostu pięknego. Oni, wiecie, rozpadają się na kawałki, drą mordy w sposób naprawdę przerażający, takie są bardzo niepokojące, szczękają zębami, chroboczą, piszczą, pierdzą, bekają, wydają z siebie całą masę jakichś takich obrzydliwych, siorbiąco ślurpających dźwięków, które słyszymy za każdym razem, kiedy pojawiają się w pobliżu. Co jeszcze? Ci wrogowie też nie są tacy, słuchajcie, to nie są absolutnie owieczki idące na rzeź, tak? Ja zawsze uwielbiałem w Dead Space'ie potworną agresję, z którą uderzają w nas przeciwnicy. Oni lecą urwać nam łeb, nie? I to jest w tej grze totalnie, totalnie kozackie, moi drodzy, no ale też nie jest tak, że my przed tymi wrogami jesteśmy bezbronni. O, absolutnie nie. Mamy tutaj całą bardzo szeroką gamę broni i żeby daleko nie szukać, zacznijmy od tej najbardziej standardowej. Słuchajcie, ja wam powiem, z jakim ja grałem zawsze zestawem. Mój zestaw broni to był standardowy plasma gun, który sobie mocno, że tak powiem, ulepszałem. On ma dwa tryby strzału, ma jeden poziomy, drugi ma pionowy. Pionowy służy najlepiej do odcinania rąk, a poziomy do odcinania właśnie nóg, czyli na przykład widzimy świra, który leci w naszym kierunku, no to odcinamy mu giry, on upada z impetem na ziemię, potem rękę urywamy i rzucamy nią przeciwnika. Yeah! Dodatkowo jeszcze korzystałem ze standardowego karabinu maszynowego, ponieważ on się przydaje w każdej sytuacji. Używałem także działa linowego, czyli takiego, no to jest taki, no nie wiem, że shotgun, tylko to jest pistolet czy karabin, działo, które strzela takim szerokim strumieniem energii, co kosi potem przeciwników, nie? No ale moją ulubioną bronią jest Reaper. Jest to, słuchajcie, broń, w której zarówno w jedynce, jak i w dwójce najbardziej lubiłem grać. Jest to taka piła tarczowa, która nam wylatuje i za pomocą jakiejś chyba grawitacji jest podtrzymywana w powietrzu, no i wtedy kroimy przeciwników Dźwięk rozkrajania, słuchajcie, uderzenia tej piły o metal, który jest na podłodze i tym samym równocześnie piłowania ciała, te wszystkie dźwięki, te rewelacja tymi piłami, także możemy strzelać, okaleczając przeciwników na odległość, no ale dla mnie, wiecie, Dead Space to jest właśnie ta broń, nie? To jest moja ulubiona absolutnie broń, kocham z niej korzystać, jest bardzo to wszystko, słuchajcie, przyjemnie zrobione. Wiecie, no leci na was dwóch wariatów, a wy odpalacie piłę i ta piła ich tam trzyma w miejscu, krojąc, no coś świetnego. Uważam, że w Dead Space jest najlepsza walka w ogóle w grach grozy ever, nie? Ale to nie wszystko, słuchajcie, mamy także broń, która na przykład jest takim, która wystrzeliwuje takie jakby metalowe, brakuje mi słowa, takie oszczepy, powiedzmy, które się wbijają we wrogów i wtedy odpalamy prąd, który ich razi, nie? Jest miotacz ognia. No naprawdę, bronie są rewelacyjne i też sama ta walka jest piekielnie przyjemna z przeciwnikami, chociaż potrafi być trudna, wiecie, no im odpadają te części ciała i naprawdę musimy się nastarać, żeby ich dobrze pociąć, no bo wiecie, w każdego zwykłego przeciwnika możecie wyładować całą masę amunicji, no on w końcu padnie, nie? Ale te amputowanie kończyn, no to sprawia, że idzie to dużo, ale to dużo szybciej. No walki są dynamiczne, słuchajcie, są bardzo takie pompujące adrenalinę, są piekielnie brutalne i też cholernie, ale to cholernie przyjemne. I w tym momencie również tutaj muszę wam przypomnieć, znaczy sobie przypomniałem, dlatego wam o tym powiem, że samym Isaaciem też steruje się wyśmienicie. To nie jest taki styl gry jak w Kronosie, że czujemy tak na maksa ciężar tej naszej zbroi. Isaac się czuje w tym swoim kostiumie jak małolat, jak kurczę biegacz, nie? On sobie tutaj szybko, pach, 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 się można obrócić. On jest taki sprawny, nie? Ta kontrola nad nim jest taka bardzo dynamiczna. No, nie miałem takiej sytuacji, żebym jakoś tam ginął przez moją kiepskość w postaci nieumiejętności sterowania ociężałym bohaterem. Tak? Tutaj nie ma takich sytuacji. Za każdym razem, kiedy giniemy, no to jest to nasza wina. No i skoro akurat powiedziałem o tym ginięciu, to powiedzmy teraz o poziomie trudności. Moi drodzy, gra, czy ona jest jakaś taka trudna? No nie wiem, zginąłem, strzelam, nie? Z 12 razy, 16 może, na pewno nie 20, ale tam pewnie powyżej 10, tak? W całym tytule ginąłem z reguły przez zbytni pośpiech, przez jakiś mój głupi błąd w trakcie, nie wiem, quick time eventu za wolno wciskałem, czy też powiedzmy chciałem za bardzo robić na hura, tak? Tutaj nawet nie ma takich sytuacji, przynajmniej ja nie miałem, żebym absolutnie nie miał amunicji, a jeżeli były, to były bardzo krótkie i prowadziły tylko i wyłącznie do tego, że zaraz tam tutaj gra nas obdarowała jakimś pomieszczeniem, które było wypełnione wszelaką maścią paliw, tych energetycznych baterii, amunicji, pił i tak dalej, w które mogliśmy się zaopatrzyć. Klimat w grze jest. Nie powiem, że jest to gra Straszna w takim striccie strachu, strachu, jak Silent Hill na przykład, czy Fatal Frame. Tutaj, wiecie, jest ciemno jak w dupie, nie? Krew leje się strumieniami. Macie wszędzie ludzkie zwłoki, naprawdę w kiepskim stanie momentami. Są okaleczone, porozpieprzane, powieszone. Wiecie, tutaj widok toczącej się ludzkiej głowy po ziemi, którą sobie możemy zdeptać, nie robi żadnego wrażenia. Wrogowie są przerażający, gra jest naprawdę brutalna i tutaj się gra się nie centoli, nie? Pokazuje wszystko to, co uważa, że powinna pokazać. Ale, no i ten klimat, wiecie, klimat horroru jest to klimat gore, klimat takiego właśnie filmu The Thing, tak? Ale ja strachu stricte nie czułem, ale też ja jestem trochę pieprznięty, nie? Ja bardziej przez te korytarze chodziłem jak taki, nie wiem, jakiś specjal z bronią przygotowany tutaj zaraz do ewentualnego ataku, nie? Dobrze, moi drodzy, co jeszcze? Słuchajcie, cóż jeszcze chciałem wam tutaj powiedzieć na temat tego tytułu, moi drodzy, powiedzieliśmy sobie o klimacie. Wiecie, to jest horror cały czas, tylko ta gra też jest, zauważyłem, a propos jeszcze tego klimatu, jest dużo inaczej rozłożony środek ciężkości, jeżeli chodzi o walkę, niż miało to miejsce w Dead Space 1, bo tamtej walki było dużo mniej i ten klimat był taki bardziej stricte przerażający. Tutaj ta walka tak następuje falami. Oczywiście są takie momenty, że tam, nie wiem, wyskoczy nam jeden, dwóch przeciwników, zdejmiemy, jest ok, ale bardzo często będziemy się mierzyli z dużą ilością wrogów w jakimś pomieszczeniu, tak? Czy tam powiedzmy, wiecie, warning, warning, rozpierdol is coming i nagle tutaj, no nie, może nie dziesiątki, tylko kilkunastu wrogów zaczyna po kolei do nas lecieć, żeby ich pokonać. Moi drodzy, pod kątem oprawy graficznej i dźwiękowej, no to powiem wam tak, jak włączyłem tę grę, to miałem na początku takie delikatne uderzenie taką, no, tą starą Xboxizną, PS3 cizną, czyli było takie, kurde, no mogło być niby lepiej, nie? Mogło być lepiej, ale jak już zacząłem grać, zobaczyłem, że to jak jest chyba w 4K, tak jeżeli mnie wzrok nie myli, że działa to w 60 klatkach, mówię, kurczę, ta gra naprawdę dobrze wygląda. Oczywiście wiadomo, że postaci, szczególnie właśnie twarze bohaterów i tak dalej, no nie wyglądają już w dzisiejszych czasach najlepiej, ale jak się moje oko opatrzyło ze wszystkimi lokacjami, no to było ok. Nie powiem, że było jakoś pięknie, ale było ładnie. Wrogowie szczególnie wyglądają świetnie. W grze są naprawdę niektóre fajne pomieszczenia, ale też musicie się nastawić na to, że lokacje w grze, skoro już tutaj mówimy właśnie akurat o wyglądzie tego wszystkiego, no to lokacje w grze są dosyć no, jednorodne. Oczywiście twórcy się starają, żeby nam jak możliwie najbardziej to urozmaicić, tak? Będą etapy właśnie w takich budynkach ala szkolnych, będą na zewnątrz, będą no, w bazach wszelakich, tak? Wszelakich takich futurystycznych pomieszczeniach. Co prawda czasami są naprawdę nieźle zrobione, tak? Na przykład te przerobione na mieszkania, tudzież jakiś ogród będący wewnątrz statku, jednak to też nie może się tutaj liczyć na jakąś taką ogromną i niesamowitą odmienność pod kątem tych... Czekaj, kochana, żebyśmy tutaj, o, Poziomów, tak? Dlatego pod kątem oprawy ogólnego wyglądu gra do dzisiaj trzyma się naprawdę nieźle, wręcz bardzo dobrze, słuchajcie. Tylko tak jak mówię, no musicie sobie tutaj włączyć w głowie ten filtr, że no, to jest tytuł już dosyć mocno wiekowy, tak? No i dobra, moi kochani, co jeszcze? Replayability w grze jest duże. Ja teraz oczywiście przeszedłem sobie ją tylko raz i to mi wystarczy, tak? Ale pamiętam, jak gra wyszła, no to ja ją skończyłem z 3 albo 4 razy. Po przejściu gry zdobywamy totalnie kozacki kostium. Możemy dalej sobie dopakowywać bronię, przystosować się jeszcze silniejsi, próbować kolejnych trybów rozgrywki i tak dalej, i tak dalej. Nie pamiętam tylko totalnie, na czym polegał tryb multiplayer, którego dzisiaj już nie da się włączyć. Jeżeli miałbym ocenić na dzień dzisiejszy Dead Space 2, no przyznam tak, dałbym temu kiedyś tej grze 9, nawet 9 z plusem na 10, teraz daję jej 8 z plusem na 10. Bawiłem się fantastycznie. Uważam, że tutaj osoby, które w Dead Space nigdy nie grały, tak, na przykład, albo skończyły tylko remake i wam się podobał, no to koniecznie sprawdźcie, słuchajcie, dwójkę w tym Game Passie. Naprawdę po dzień dzisiejszy jest to rewelacyjny tytuł, który da wam ogrom radości, jeżeli na początku przełkniecie tą taką archaiczną, no może nawet nie archaiczną, ale taką, no tą pigułkę tej starszej grafiki, tak? Dobrze, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za uwagę. Słuchajcie, zostawcie po sobie coś w komentarzu. Pamiętajcie, że w linkach, w sensie w opisie do tego filmu macie link do mojego Patronite'a, to mi mega pomaga, do sklepu Perfect Blue, w którym możecie sobie kupować gry za pomocą mojego linku afiliacyjnego, a także, moi drodzy, link do zakupu mojej książki, do którego Was serdecznie również zapraszam, a my widzimy się już niedługo, mam nadzieję, że jutro w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć!
Kim był mężczyzna w masce? Gdzie zrobiono zdjęcia i najważniejsze, czy był to tylko chory performance, czy dokumentacja prawdziwej zbrodni? Makabra na fotografiach to jedno, ale gorsze były pytania, przypuszczenia i wnioski, do jakich można było dojść. Nie to więc wzbudzało największy niepokój, co znajdowało się na fotografiach. Gorsza była cisza. Żadnego półuśmiechu, dystansu, opisu, że to prowokacja. Po prostu zimne obrazy, jakby ktoś robił precyzyjną dokumentację.